Zdobyłem Coconut Belt w Bee Swarm Simulator. Mam 3000 snowflake'ów i mogę kupić Gifted Silver Egg. I stoję właśnie przed tą maszyną i robię to, co trzeba. Przynajmniej w tym czasie zrobię RoboBear Challenge, żeby zdobyć Hard Wax i nawet wiem, jak można je łatwo zdobyć. Kurczę, no. Riley, Precise oczywiście i Spicy. Okej. Do rundy dziewiątej muszę dotrwać. Do dziesiątej. Na dziesiątej już muszę przestać, bo mam wtedy dużą szansę, żeby zdobyć hard waxy, których potrzebuję aż 200. A mam ich chyba 60. Ta 62. I właśnie w ten sposób już runda pierwsza zrobiona. To pierwsze 10 rund nie jest takie trudne. Tylko runda piąta jest taka gorsza. Już runda dziewiąta, ja przechodzę to... O, malutko brakuje. Malutko, malutko. Jest zrobione. Teraz wszystko, co robię. Czekaj, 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 czekaj. Ja nie chcę. Nie, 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 nie. Jeszcze kupić to, bo mogę. Teraz cokolwiek. Super start. Quit. No. No przynajmniej mam honeysuckles. No tym razem się nie udało. Ale może się teraz udać. No to proste to zadanie, 10 milionów. I czy zdobędę hard waxy? Proszę. Proszę, Robobear. Dobra, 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 dobra. Bierz, bierz, bierz wszystko, co możesz w ogóle. Quit. I... No kurczę, kiedyś prawie zawsze dostawałem w ten sposób hard waxy. Przynajmniej mam dwa balony. Postawił Festive Magic Beana, ja przyszedłem. Musi chłop być zdenerwowany. Oj, oj, oj. Ale super. O kurczę. Mogę zdobywać rzeczy. Glitter zdobywuję, o kurczę. Super. Sporo truskaweczek, których nie potrzebuję, ale spoko. O, glue. Okej, to było super. A poza tym, żeby skraftować Coconut Belt, to chyba potrzebuję 200 tych Purple Potion. Tak, 200 Purple Potion. A ja tylu na pewno nie mam, no nie mam 38, to ja potrzebuję jeszcze... No 62. Nie wiem, czy mogę tyle skraftować. Się dowiem. Gdzie to jest? O, to mi się skraftowało, ale super.
Jest. Aż 3 glue. O kurde. Mogę tylko 96 skraftować. Z red extractem jest problem. Więc w takim razie skraftuję tego sporo. Potrzebuję idealnie 197 red extraktów, ale skraftuję 3 więcej. Jest, mam 5 hard waxów. W końcu. 67 na 200. Świetnie. Kolejne 24 milionów zrobione. Dawaj hardwaxy, please. Dobra, nie wiem, cokolwiek oczywiście. Okej. Mam dużo. Mogę to wydać w sumie na te. Na drive'a, bo chyba miałem wystarczająco. Ojejku, dobra. Ale ważne, że mam hardwaxy 6, to już 11 do przodu. Runda dziewiąta zrobiona i po raz kolejny. Czy się uda? Czekaj, czekaj, czekaj. To mogę kupić. Czekaj, czekaj, czekaj. Kupuję jakiegoś drive'a. Teraz quit. Kurde, no, ale przynajmniej mam blue drive'a. Tyle dobrze. Ale Gifted Silver Egg. Może uda się zdobyć coś dobrego w tej maszynie. Tracę to. Tutaj. Sticker printer, ok. Dawaj coś dobrego. I... Tak, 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 tak. Po prostu szybko klikam, tak, dokładnie. Jak długo to już trwa? 40 minut, o kurcze. Nieźle. 30 tysięcy to na luzie. Szybciutko. Jest. 223. Ile dostaję tropical drinków? To jest ważne. No, chyba nie za dużo. Nawet 10 jeszcze nie mam. Przynajmniej mam dużo kokosów. To taki plus przynajmniej. Kurczę. Malutko. Oj, malutko. 20 byłoby git. Ale tak nie jest. 15, ojejku. Ja z tego mogę skraftować 17 tropical drinków, kurczę.
Aż 262 chyba jakoś potrzebuję. Fajnie, Robopass, więc może Hardwaxa zdobędę. Dawaj te tropical drinki i kokosy. Czy będzie 500, czy nie będzie? Chyba nie. Ale są tropical drinki też. To wszystko? Nie, to jeszcze nie wszystko. Dobra, chyba to już wszystko. Albo jednak nie, albo jednak tak. 4 brakuje do 500, o kurde. Jest, mam 500 kokosów. Więc idę skraftować 50 tropical drinków. I będę miał już wtedy 1303. I tutaj mi się skraftowało 200 red extract. Dawaj, aż 50. Super. No i wykonałem zadanie od Brown Beara. I dostanę za to zadanie 250 ticketów. Dawaj tą nagrodę. Jest. W sumie to 251 ticketów. Jak wykonam jeszcze 50 zadań, to dostanę Brown Cap Skina. Skaustikuj mi to. Udało się. O kurde. No to się nie spodziewałem tego. I mam Super Crit Power. A więc tak, Super Crit Power to jest to, co chcę mieć. Więc teraz po prostu mogę użyć hard waxy. Hard waxy. Tak, hard waxy. 91 mam, no to mogę. Jest, udało się, please. Niech się wszystko uda. No kurde, udaj się, please. No nie. No proszę. O. Jak dobrze i jak to teraz się prezentuje. Chyba jest git. Okej. A w ogóle udało mi się zdobyć Supreme Sprouta. No cóż, nie zdobyłem Diamond Egga, bo były tam jakieś dwa inne nubki. Ale chyba mogę skraftować teraz 162 Purple Potion. I będę miał już 1300 Tropical Drinków, super. Dawaj, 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 dawaj. 162, nie 168. Tak. Ojejku, będę już to miał. Jedną z trudniejszych rzeczy. Aż 200 Purple Potion. Ojejku, czy się uda? Please. Aż 170. Maksymalnie powinno zjeść 100. Mam 37. Czy chcę? Nie chcę. A ile mam ticketów? 754. Za 1000 już mogę.
Kupić Star Treata. I 10, 10, 10, 10 i raz, 2, 3, 4, 5, 6. Jest, mam 1000 na Star Treata. Kupuj mi, już nie mam ticketów, ale bieda. Ale mam kolejnego Gifted Precise, czekaj, on jest już Gifted, ta. Jej, superancko. Czy używać Atomic Treaty mógłbym, ale jakby za bardzo nie chcę. Herbery mogę trochę użyć. Ale czekaj, najpierw muszę dać Neonberry. Ciekawe, czy uda się jakieś bardziej lepsze mutacje zdobyć. Chyba nie. Chyba nie. Oj, chyba nie. Ile ty mi chcesz jeszcze zjeść? Ja pierdzielę, weź się pierdziel. Atomic Treata ci dam. Okej. Szajbi jeszcze nie ma mutacji. Radbi nie ma. Okej. Chyba każda pszczółka ma jakąś mutację. Że na przykład Move Speed to nie jest zadowalające. Okej, atak. Niestety, ale jestem debilem, nie nagrywałem, ale udało mi się zdobyć Gifted Vector Bee w 408 seedach. 408 i udało mi się go zrobić gifted. Nie wiem, dlaczego chciałem go zrobić gifted, po prostu zrobiłem. Raczej już kolejnego szczęścia mieć nie będę, więc nie wiem, czy chcę. Chciałem, wiadomo. Mogę tak zrobić. Precise. Tutaj. Super, już coraz lepiej to się prezentuje. Coraz więcej gifted pszczółeczek. No złotego jajka jako nagrody to żem się nie spodziewał. Ale mogę szybko stracić to złote jajo. Dawaj coś dobrego. Pewnie dostanę jakieś gówienko. No to pewnie. Są z tego też kokoski. No nieźle. Dość dużo ich jest w sumie. Okej, ale mam 500, to się liczy. I kupiłem tutaj Island Bundle, który dodaje aż 25 Tropical Drinków i 250 kokosów. Tropical Drinków to ile w ogóle mam? Mam ich już 1364. Mogę skraftować dodatkowe 50 i będzie brakowało mi tylko 49. Ostatni Magic Bean chyba. I będę miał 390 kokosów i tyle akurat potrzebuję. Dawaj, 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 dawaj. Jeszcze dwa. Okej, mogę mieć Coconut Belt. Tylko będę musiał stracić 39 ticketów. I mam tutaj chyba też skraftowane hard waxy. Ta.
Czekaj, nie, to jest gdzieś tutaj. O, jest tropical drink. 39. Tak. Jest, mam 1500. Mam wszystko, co jest potrzebne na skraftowanie. Mam też 7,5 tryliona miodu. Dawaj, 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 dawaj. Przynajmniej wiem, co mogę. Diamond Egg stracić mogę. Bo zdobyłem go z Supreme Sprouta chyba, albo nie, nie wiem skąd zdobyłem w sumie. No to jest totalne gówno. Brakuje tylko 17 kokosów, 15, robię to. Uda mi się, będę miał 500. Będę miał. Tak malutko, dawaj. 11. Dawaj kolejnego sprouta. Nie straciłem aż tak dużo tych Magic Beanów. Miałem jakoś tam 270. Jest, mam. W końcu. Jest, mogę to skraftować. Mam wszystko. Jest. Mam to. Ale to dziwnie wygląda. Jezus Maria. Przyzwyczaiłem się do tego, że mamy pod jedynką ten sprinkler. Ja pierdzielę. I chcę zobaczyć, co to robi. Combo coconuts. Okej. Aha, 40 kokosów muszę dropnąć na fielda. O to chodzi? <laughs> No to mogę mieć ten problem. I to dosłownie. Ale chcę zobaczyć, co to takiego robi. To. W ten sposób mam już 5. Więc to muszę użyć. I już zaraz będzie to jakieś combo. Tylko potrzebuję jednego tego jakiegoś tokena gwiazdkowego. To wszystko. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj tego tokena gwiazdkowego. Wtedy już będzie. Jest! Kurde, nie złapałem. O Boże. Ja pierdzielę, gdybym złapał, to by już to było. Tak to mam jednego kokosa. Ja pierdzielę. Gdybym miał jednego więcej. Dawać tego tokena gwiazdkowego. Kurde. Co jest? O jest, są gwiazdki. Jest, co ja mam w tym stać? Oho. I co? I co? I co teraz? To wszystko? Aha. Okej. To dziwne jest.
Ale mam polen razy. Gdzie to spadło? To spada na inne fieldy? Aha, to kurczę, nie wiedziałem, chyba tak. Nie wiem. Jeśli odcineczek wam się podobał, to nie zapomnijcie zasubskrybować, dajcie łapeczki w górę. Widzimy się w następnym odcineczku, pa pa!